Chodź tu. O. Chodź się pokaż. Pokaż się. Dobra, leć. Gdzie do mnie? Spadaj, szczurze. Dzidziuś, no nie wal tego tak, bo to zepsujesz, a to drogie było. Gdzie ty idziesz? No, pomogę ci. No idź. Idź sobie. <laughs> Uciec chcesz. Chodź tu. No sam nie wejdziesz. Już nie wejdziesz mi pod meble. <clears throat> No dzidziuś, nie wal tym tak o te meble, bo to rozwalisz. Debil. No chodź. Jak wejdzie. <laughs> No leć. Tam nie wejdziesz. Za gruby jesteś. Aha, dobra. Dobra, końca.